A więc teraz, kochani, pijemy do dna za parę młodą. Za Agnieszkę, za Łukasza. I teraz, kochani, właśnie doszły nas takie słuchy, że ten szampan był strasznie, strasznie gorzki. A więc rzut na szczęście. Uwaga. Jest. Ponieważ pan młody, jak był taki małym chłopcem, marzył, aby być maszynistą. A więc zapraszam pana młodego po rekwizyty. Musimy go przystroić, aby komfortowo poprowadził jeden wielki rodzinny pociąg. Zapraszam.
Nic nie robić, mieć nałogi, bubelować gdzie się da, lewytować, świat całować i dobrze wiesz, kocham w sercu taką rzecz, tę, o której tylko śnię. Chcę oglądać twoje nogi, chcę zawsze na nich.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. A galera começou a dançar. Quem passou é menina mais linda. A wy naśladujecie. Sábado nada. A galera começou a dançar.
Na niebo. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla niebo. Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. La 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 la. Lampa na głowie i krzesło do drzwi. Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Woda jej ogień obnaża wciąż mi, że mnie ktoś pokochał dziś. Tańczy ze mną niemalowane niebo, bo czasami szczęście trwa tylko chwilę, dwie. Co zostało z naszych marzeń? Jak się masz, kochanie, jak się masz? Życzę ci, abyśmy byli razem już. Jak się masz, kochanie, jak się masz?
There's a day in my mind, he knows I didn't get loving. On my way to the day and the night, the sunshine above me. Sha-la-la, sha-la-la in the sunshine.
Nasze.
Wszystkie ręce w górę!
Nie daj życiu się z nami, napij się
Polej smutki żale
i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle.
Polej smutki żale i baw się doskonale.
Gdy rozkręcam się wyproszę, parkiet staje się kosmosem. Trwa rytmiczna gra przedwstępna, ciężko drogi zapamiętać. Momentalnie wyżywaj się, trzeba wykorzystać szansę. Gdy zakręci się w tej nocy, tylko usiądź, świat się skoczy.
I pokazujemy wszyscy. It's gonna stay a day, YMCA. It's gonna stay a day.
YMCA.
A więc kolorowo się nam zrobiło, cudownie. A więc pani młoda teraz. Mam nadzieję, że już wszyscy się poczęstowali. A pani młoda zaprosi was wszystkich do jednego rodzinnego, długiego wężyka. I za panią młodą szybciutko wszyscy. Chwytamy, chwytamy za bioderka. Jedziemy, jedziemy.
Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, to chwilą warto żyć. Na chwilę być na szczycie, to chwilą warto żyć, to z chwilą warto być, to chwilą warto żyć, to z chwilą warto być. Never know you could be, and that's what you wanna be. Think of the future is ahead. Yeah, bring me on your girl, don't hold your breath. Bring me down, can't on. Bring me down, looks too high. Bring me down, can't on. Bring me down, looks too
Ja wypełnię to zadanie. Staję rują i trafię wreszcie dowiedz się.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, ruda, dobrze to
szalona, Jesteś szalona, jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończyć wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona, a wiesz to. Biła wiatr i rzucała je do parującej wody, biła wiatr i rzucała je do wody. Biła wiatr i rzucała je do parującej wody, biła wiatr i rzucała je do wody. Przy kochanej tej dziewczynie, hej, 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 sokoły, omijajcie chmury na sokoły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy, skowroneczku. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
I mama wśród znów cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Wielkie brawa jest!
A kto z was najczęściej podejmuje decyzje? Czyli podejmują je wspólnie. Pani młodej przydałaby się damska torebka. Szybko szukamy torebki. Podajemy pani młodej. Podajemy pani młodej. Podajemy, podajemy pani młodej. Nie rzucamy, żeby im się krzywda nie stała i siadamy na wolnym krześle. Siłacz zrezygnował. No, podajemy. Niestety świadek nie znalazł torebki. Rozumiem, że nie nosi.
1, rzut!
Jest. A więc mamy wybraną. Ale słuchajcie, przepowiednia jest taka, że ta panna, która na weselu walonik złapie, jeszcze w tym roku być może będzie w ciąży. To jest taka przepowiednia, być może oczywiście, może się tak wydarzyć, a może nie. A więc pozostałym pannom dziękuję bardzo.
I uwaga, 3, 2, 1, rzut!
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, nie? Drogi chłopcze, uklęknij teraz przed tą panną i zaproś ją do pierwszego tańca. No zaproś do tańca, jak na dżentelmena przystało. No wielkie brawa dla niego na zachętę. No dobrze, no to może teraz będzie sytuacja odwrotna, to pani zaprosi tego pana. I teraz, kochani, oni dobierają się w parę, a my będziemy świadkami ich wspaniałego pierwszego tańca. A więc proszę bardzo, wielkie brawa dla nich i tańczą razem. I do tyłu. I jeszcze raz to samo na środek. I buzi. I jeszcze raz to samo. I teraz uwaga, kochani, stop, stop, stop. Zbliżamy się do ostatniego punktu kankana. No bawcie się całować. A więc, kochani, ostatnim punktem tego tańca jest co? Szpagat. A więc wszyscy robicie szpagat. Szybciutko! Wszyscy, wszyscy już! Szpagaty Rewelacja, rewelacja. A więc, kochani, tym właśnie wspaniałym, miłosnym i skocznym tańcem chcielibyśmy Wam podziękować za uczestnictwo w Oczepinach i zaprosić na krótką przerwę. Do zobaczenia! Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia po przerwie.